Dzień dobry, Marcin Gebel, piątkowe popołudnie, zatem zaczynamy okolice sportu. Dziś rozmawiać będziemy o koszykówce, męskiej koszykówce, bo to gorący temat w ostatnich dniach, tygodniach w Ostrowie Wielkopolskim, bo nadal nie wiemy, czy pierwsza drużyna Stali Ostrów wystąpi w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwa tysiące dwudziestym szóstym w rozgrywkach Orlen Basket Ligi, ale my skupiamy się na tej pierwszej drużynie, a swoją obecność też chcą przede wszystkim zaznaczyć młodzi koszykarze, ich rodzice, a przede wszystkim trenerzy. I tutaj dwójka z nich gości dzisiaj w naszym studiu, Milena Krzyżaniak. Cześć Milena.
Cześć.
Oraz trener Vadim Czeczuro. Witam.
Witam, witam Państwa.
Milena, na początek pytanie do Ciebie. Rozmawiamy w połowie sierpnia, a to taki miesiąc, kiedy, kiedy Wy już w tych poprzednich latach rozpoczynaliście pierwsze treningi, przygotowania do kolejnego sezonu. Teraz na ten moment co wiemy?
No na ten moment ja takie założenie miałam, że osiemnastego sierpnia mieliśmy wystartować, e, więc teoretycznie mamy w poniedziałek tak naprawdę start, ja mam ze swoim zespołem, e, ale na ten moment formalnie jest to niemożliwe, dlatego że moi zawodnicy nie są ubezpieczeni, e, ja nie mam żadnej umowy, e, także nie mogę pełnić tutaj obowiązków i pełnić tą funkcję trenerską. I również nie mają moi podopieczni, bo są nieletni, też zgody na tak naprawdę te treningi. Także jeżeli te wszystkie formalności będą dokonane, no to ja jestem gotowa podjąć się tej pracy wspólnie z zespołem.
Dobrze, ale ty odzywasz się albo inaczej. Kto jest odpowiedzialny za Akademię Koszykówki Stali Ostrów w tym momencie? Bo wiemy, że w poprzednich latach Bartek Karasiński za to odpowiadał, Bartka w klubie już nie ma. Jak to wygląda na ten moment?
No na ten moment to jest wielki znak zapytania, ponieważ tutaj wisi tak naprawdę te pytania z naszej strony, jeżeli chodzi o tych trenerskich, więc my tutaj nie ma takiego dialogu, tak, takiej współpracy, żeby coś się dowiedzieć, żeby coś ku temu um, dokonać jakiejś decyzji. Także no, my czekamy tak naprawdę na jakiekolwiek decyzje od, od maja i to jest wszystko tak naprawdę przekładane. E, więc, więc na ten moment nie wiem po prostu i to jest jakby trudne pytanie w stosunku do nas trenerów, bo my nadal czekamy, więc a cierpliwość tak naprawdę może nie o to chodzi, że się kończy, tylko jest też nadwyrężana, bo no, z jednej strony no wszyscy czekamy, my jesteśmy gotowi, dzieci mają swoje marzenia, każdy chce zacząć tą pracę z dziećmi, bo to jest ich życie, tak, Patrząc oczami i perspektywą jakby oka dzieckiem, ich basket to jest całe życie i rodzice, którzy tak naprawdę martwią się o tą przyszłość, bo też nie wiedzą, nie są informowani, co się dzieje, jak to będzie. Także na ten moment nic nie wiemy.
Tutaj dwa miesiące temu w tym samym miejscu siedział Bartek Karasiński, o którym mówiliśmy, i on wtedy też powiedział takie zdanie, że Akademia Koszykówki istniała tak na dobrą sprawę w dużej mierze dzięki zaangażowaniu rodziców, dzięki zaangażowaniu Bartka i że to było takie trochę niechciane dziecko przez osoby odpowiedzialne za, za pierwszy zespół. My też, Dima, mieliśmy okazję ostatnio rozmawiać. Ty powiedziałeś, że, że drużyna nie zostanie, albo inaczej, nie została zgłoszona do rozgrywek drugoligowych.
Mhm.
Z perspektywy czasu wy tak, wy tak też to odbieracie, że, że ta akademia troszeczkę takim niechcianym dzieckiem jest przez osoby zarządzające klubem?
No to ciężko powiedzieć na ten temat. Dlaczego? No bo to jest tak, że w tej chwili no widzę, że Akademia jest praktycznie, jeśli chodzi o e, deklarację, to jest na pierwszym miejscu, to jest najważniejsze, a później jest Ekstraklasa. Z tego.
Dobrze, tylko tych deklaracji mieliśmy już kilka, z których nic nie wynika.
Zgadzam się, tak, jest, jest dużo i dlatego, tak jak mówię, jeśli chodzi o tę całą sytuację, która się zaczęła w maju, do dnia dzisiejszego praktycznie to, co my z tobą ostatnio rozmawialiśmy, do tego momentu wiedziałem, że nie było żadnego mojego komentarza na ten temat. Nawet sam mówiłem do trenerów, że nasze zadanie jest trenować, my mamy pracować z dziećmi, czekać na to, jak się rozwinie sytuacja. No ale widzimy, że dalej, dobrze, teraz rozmowy bardziej się, powiedzmy, nabrali tempa, z tego co widać, ale no na razie nie widzimy, e, musimy czekać, jak nam powiedzieli, chociaż my to słyszeliśmy już bardzo dużo razy.
Dobrze, Dima, tylko ty się nie wypowiadałeś do pewnego momentu. Do momentu, kiedy pojawiły się, e, pojawił się oficjalny komunikat Polskiego Związku Koszykówki, który mówił o tym, które drużyny otrzymały dzikie karty na e, występy w rozgrywkach drugoligowych.
No tak.
To było duże zaskoczenie dla ciebie, kiedy ty w tym komunikacie nie zobaczyłeś drużyny Akademii Stali Ostrów Wielkopolski, bo też wiem, że, że takie deklaracje padły z ust włodarzy klubu, że, że drużyna wystąpi w rozgrywkach drugoligowych. Stało się jednak inaczej.
To znaczy, było cały czas mówiono, że druga liga to będzie na sto procent, nawet jak nie będzie ekstraklasy, to będzie druga liga na sto procent. Ja szczerze mówiąc, nawet wiedziałem, kiedy była wpłacana, znaczy inaczej, zobaczyłem, wiedziałem, kiedy była, była wpłacone pieniądze na dziką kartę, czyli to było bodajże koniec czerwca. Czyli jeszcze czas do piętnastego lipca, było dużo czasu, trzeba było uiścić chyba licencję plus jakieś dokumenty dodać na ten temat. Także ja byłem spokojny, jak już wszystko poszło, no to poszło i później była deklaracja cały czas, że jest druga liga jest sto procent, jeszcze no praktycznie do, do, do trzy dni, cztery dni temu jeszcze to samo było, że jest i nawet w pewnym momencie, jak ja zobaczyłem, że trzy zespoły i nie ma Stali, no może się zdarzyć, bo tam podobnie siedem czy osiem zespołów startowało do dzikiej karty, nie zawsze można dostać tą dziką kartę, bo jest dużo chętnych. Aczkolwiek, no okej, ja zadzwoniłem bezpośrednio w takim razie do dyrektora Wydziału Gier, bezpośrednio do niego i zapytałem i y, ten pan powiedział, pan Michał powiedział mi, że po prostu Stal nawet nie była brana pod uwagę, bo nie uiściła tam tą kwotę i plus y, nie było jakichś dokumentów dodanych, dlatego nie uczestniczyła nawet w konkursie. Dlatego też padło pytanie do prezesa e, spółki, dlaczego tak zostało. Tam poszli, nie, no nie, nie chcę, nie chcę też to roztrząsać, poszli różne, e, pokazywali jakieś przelewy i tak dalej, i tak dalej, aczkolwiek to nic nie dało, bo nawet nie, nie było sensu na to patrzeć, bo sto procent, znaczy no, jak nie wierzyć już dyrektorowi działu gier sportowych, tam gdzie w całym, w całym tym rejestrze nie ma Stali Ostrów, no to, no, to już nie wiem komu wierzyć, nie? No i dlatego on powiedział, że tak i tak. Na co były przedstawione jakieś papiery, że niby były przelewy, ale to już było późno, no i, no i jest taka, in, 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 taka, a nie inna sytuacja, co mi najbardziej zabolało w tym, tak jak powiedziałem, że nie, nie odzywałem się praktycznie od samego początku do poprzedniego piątku. Nie odzywałem się na te tematy, my mamy swoją e, kierownictwo, tak jest, kierownictwo ma swoje do, do zrobienia, róbmy wszyscy swoje, żeby było dobrze.
Działkę, czyli trenowanie.
Dlaczego to jeszcze, już pomijając to, że no, krótko mówiąc byłem okłamany, nie tylko ja dobrze się ze mną, ale chodzi o to, że ja naprawdę przez całe lato, to można zapytać o zawodników, przez całe lato było tak, że postarałem się utrzymać ten cały trzon, który grał w U dziewiętnaście, oczywiście jeszcze starsi odchodzili, ale ten cały trzon był utrzymany. Tomasz Pływaczyk się przeniósł do Ostrowa, do szkoły, do bursy. Wszyscy, na przykład bracia Szlachetki mieli jechać do Gdyni, jeszcze inni zawodnicy mieli odchodzić w Poznań czy, czy Wrocław i tak dalej. Wszyscy zostali tutaj, licząc na występy w drugiej lidze, która nam bardzo pomogła w graniu w U dziewiętnaście i zrobieniu tego, tego awansu do finałów. Dlatego to i przede wszystkim do mnie rodzice cały czas też dzwonią, pytają o to, dlaczego, co, co robić, jak robić, no bo naprawdę troszeczkę roztrzęsienie. Jakieś Jakieś dostać do wytłumaczenie bardzo ciężko, co robić, jak robić i tak dalej.
Dobrze, ale to, to ja troszeczkę przerwę, bo też chcę do, dopytać, czy rodzice, wy macie kontakt zapewne z rodzicami, czy oni na własną rękę próbowali dowiedzieć się czegokolwiek od Grzegorza Ardeliego czy, czy pana Pawła Matuszewskiego?
Nie, nie. To znaczy z tego, co...
Bo, bo z tego, co ty mówisz, Dima, no to część tych chłopaków, nawet którzy nie są z Ostrowa Wielkopolskiego, wszystko jakby uporządkowała pod kątem nowego sezonu, który mieli rozgrywać na parkietach drugiej ligi i w rozgrywkach młodzieżowych, żeby znów powalczyć o medale Mistrzostw Polski.
Mhm. Stary Ostrów, tak jest.
A na ten moment wiemy, bo ty powiedziałeś też, że dzwoniłeś do e, Polskiego Związku Koszykówki i tam dostałeś jasną odpowiedź, że w tym sezonie Stal Ostrów na parkietach drugiej ligi na pewno nie zagra.
Wydział Gier. Mhm. I nie ma szansy na dostanie dzikiej karty. Trzy razy, trzy razy mi to powtórzyli.
Nie ma szans na odwołania jakiekolwiek. Mhm. A jak wygląda ta sytuacja z, z rodzicami? Bo pewnie ty, Milena i Dima i w ogóle wszyscy trenerzy w Akademii dostajecie, otrzymujecie tych telefonów całe mnóstwo. No jaka jest atmosfera? Bo, bo przepraszam bardzo, ale ja tutaj czegoś nie rozumiem. My cały czas dyskutujemy na, nad tym, czy drużyna wystąpi w rozgrywkach Orlen Basket Ligi, a Milena tak na szybko licząc, ile jest dzieciaków w Akademii na ten moment?
Jeżeli chodzi bez lokalizacji tylko tych takich ligowych, no to myślę, że to jest wraz z drugą ligą, tak, której już nie ma, to jest tak trzysta około dzieci. A te pięćset łącznie zamykając, no to, to jest cała z lokalizacjami. Także to jest naprawdę masa dzieciaków, które trenują, które chcą i czekają. I czekają tak samo jak my. Wiadomo, że rodzice co niektórzy nie wytrzymują ciśnienia i tak naprawdę wykonują już te takie nerwowe ruchy, martwiąc się po prostu o przyszłość i starają się te dzieci po prostu usytuować w innych klubach. Też to wiemy, lub rezygnują po prostu, bo też nie wiedzą, co jest, jak jest i nie chcą przeżywać tego stresu. Także no, my tutaj naprawdę się martwimy o to, co, co będzie, bo nie dostajemy żadnej informacji i rodzice już nie wierzą i nie chcą słuchać tego, że mamy czekać dalej. Oni już potrzebują odpowiedzi, oni już chcą wiedzieć, jak będzie wyglądał przyszły sezon, kto będzie właśnie...
No bo domyślam się, że rodzice też sobie planują cały rok szkolny razem z, z dzieciakami, jak to wszystko poukładać, dodatkowe zajęcia.
Mhm. Tak.
Domyślam się, że w połowie
Finanse.
Tak, dokładnie.
finanse, bo też nie jest tajemnicą, że y, trenowanie w Akademii Koszykówki to też jest inwestycja rodziców?
Wiesz co, ja muszę tu też przyznać, że czasami ten rodzic był jednym z głównych sponsorów tak naprawdę tej akademii czy zespołów, bo oni są naprawdę mega zaangażowani, czy tutaj jak są jakieś turnieje, czy jakieś wyjazdy, jak nie było też funduszy, to też tak naprawdę rodzice sponsorowali wyjazdy na, na turniej, czy, czy cały, tak, też organizację całego turnieju, czy sami też byli angażowani szukając tych sponsorów, także oni tutaj w stu procentach, można powiedzieć, też mają tą część sponsoringu. Także no, oni też liczą właśnie na tą informację i myślę, że niektórzy rodzice też dzwonili do prezesa, by dowiedzieć się. Myślę, że dostają identyczną informację tak jak my. Myślę, że dokładnie.
Proszę czekać.
Myślę, że to, to, to na tej zasadzie jest, że będzie dobrze, proszę czekać.
Będzie dobrze, Dima? Czy ty straciłeś, czy ty, czy ty straciłeś już e, trochę nadzieję, bo, bo przepraszam, że, że tak się zwrócę do ciebie, ale ty jakby jesteś najbardziej doświadczonym trenerem w Akademii Koszykówki, a mimo wszystko ty chyba zostałeś najbardziej pokrzywdzony razem ze swoimi chłopakami, bo tak, z tego co mówisz, to ty namawiałeś, namawiałeś większość chłopaków, żeby zostało w Ostrowie.
Znaczy wszyscy... Nie no... Mhm.
Ty prowadziłeś także drużyny trzy na trzy, a z tego co wiemy, to i żadnej drużyny trzy na trzy w nowym sezonie pod banderą Stali Ostrów nie zobaczymy, a także nie zobaczymy drużyny drugoligowej, za którą ty byłeś odpowiedzialny. W ogóle pytanie zasadnicze, ty, Dima, będziesz jeszcze pracował w Stali Ostrów Wielkopolskiej?
E, znaczy powiem tak, rozmowy z prezesem były gdzieś pod koniec maja, ustaliliśmy mniej więcej warunki i miałem dostać odpowiedź. No, do dnia dzisiejszego taka sama odpowiedź, jak kiedy będziemy, zaczniemy trenować. Czyli po prostu no, odpowiedzi nie ma, przy czym, że z tego pamiętam też trzeba to zaznaczyć, no bo prezes Ardele wtedy na spotkaniu, zresztą to rodzice też do dnia dzisiejszego dzwonią i mówią, że znaczy może już nie teraz, bo jak nie ma drugiej ligi, ale przedtem dzwonili i mówią, że no to trener będzie w drugiej lidze. Ja mówię, że nie, jeszcze nic nie podpisałem, jeszcze nic nie wiem, co będzie, jak będzie, bo zresztą nie wszyscy też chyba z tego co wiem umówieni na jakieś e, umówienie na pieniądze, czy na jakieś gaże, ale czy ktoś ma z trenerów podpisany kontrakt, tego szczerze mówiąc nie wiem. Pomijając to, wracając do mnie, to do mnie dzwoniąc rodzice, mówią, że trener będzie w drugiej lidze. Dzwonili wcześniej. Ja mówię, że no jeszcze nie wiem, czy ja będę, a on, ale prezes Ardele powiedział na spotkaniu, że fakt, że możliwe, że będzie w drugiej lidze. Czyli to takie jakby szachowanie, nie wiem, nazwiskiem, że ja będę, ale nadal, nadal nie wiadomo, czy będę, raczej nie będę. Z drugiej strony na dzień dzisiejszy przy takiej sytuacji, no nie chce mi się nawet szczerze być, szkoda mi chłopaka, to co ja powiedziałem w tym. Tu po prostu rzeczywiście, rzeczywiście to, to naprawdę czuję gdzieś tam swoją winę, że nie powiedziałem, macie wolną rękę, róbcie co chcecie. Znaczy w sensie co chcecie, gdzie, gdzie chcecie iść. E, utrzymałem, chłopaki mnie zawiodli. Ja powiem, że więcej, że na dzień dzisiejszy dalej jeszcze wierzę, aczkolwiek no nie, nie wiem, jak to się skończy. Wierzę, że będzie dobrze. Chłopakom cały czas mówię, wasze zadania trenować, grać, to jakoś to się ułoży, bo troszkę byłem w różnych miejscach, w różnych klubach, w różnych krajach. Wiedziałem nieraz i nie takie rzeczy, także to zawsze dojdzie do ładu na pewno. Tylko pytanie, no jak, jak to będzie wyglądać.
Dobrze, bo też nie jest tajemnicą, że jako projekt drugoligowy wy spadliście z drugiej ligi, zajęliście ostatnie miejsce w grupie D.
Tak, tak.
Dlatego była potrzebna dzika karta. Z tego co wiemy, ostatnie informacje są takie, że do Wielkopolskiego Związku Koszykówki wpłynęła, wpłynęły dokumenty i, i, i zespół najprawdopodobniej otrzyma licencję na grę w trzeciej lidze.
Tak, to, to będzie o wiele łatwiej. Jest zgłoszenie do trzeciej ligi, jest zgłoszony trener. E, I znaczy, no jako trener wpisany jest, nie wiem, czy to jest zgłoszenie, bo jeszcze z tego co wiem, trzeba uiścić dwa tysiące złotych za licencję grania w trzeciej lidze.
Zgłoszony trener jest. A to ty, ty jesteś zgłoszony jako trener?
Nie, nie ja. A to nieważne, bo to tam wiadomo jak z trenerami jest. Także tutaj to trzeba było szybko zgłosić i to zgłoszenie z tego co wiem było w poniedziałek, bo znów powtórzę, że rozmawiałem nawet z prezesem W Z Kosza, także już staram się zaciągać informacje z pierwszych, z pierwszych ust. Także to akurat jedyne, tak jak mówię, dla mnie szkoda tego, że naprawdę to, to co zrobiliśmy i to, że chłopaki zawierzyli, rodzice przede wszystkim. Ja dostaję codziennie naprawdę kupę telefonów od rodziców, od tych chłopaków, którzy dostałem propozycje z Poznania, z Wrocławia, z Inowrocławia, z Gliwic i, i Gdynia i tak dalej, i tak dalej. I pytają, co robić. Ja mówię, no jak już tyle <laughs> czekaliście, to wy czekacie chwilę jeszcze. No bo jak będzie trzecia liga, to też nie jest źle. Jest trzecia liga, jest U dziewiętnaście, czyli tam też można się rozwijać. Mamy nadzieję, że może będzie ekstraklasa, tam ci lepsi zawodnicy też będą przynajmniej trenować, a może i grać. Także mo może być dobrze, tylko tak jak mówię, na dzień dzisiejszy to jest, no, wygląda, wygląda tak, że wyjaśniałem sytuację, jaka ma być. Okej, to trzeba zrobić, no ale z drugiej strony to, co ja bym zrobił, to, co myślałem, tylko że no nikt nie pytał i nie wiem, czy potrzebno to pytać, może ktoś lepiej wie. Można było z trenerami ułożyć kontrakty. To, co mówi teraz Milena, że nie, mo nie można, poczekaj, poczekaj, nie można trenować, można było ułożyć kontrakty i napisać, że w razie złej sytuacji finansowej, czyli po prostu kontrakty są nieważne. I w tym momencie wszyscy trenerzy spokojnie mogliby zacząć trenować i można byłoby rozmawiać na temat czy będzie, czy nie będzie. Można było trenować spokojnie. Wszyscy są gotowi.
Dobrze, to, to jeszcze jedno pytanie z mojej strony, bo z tego, co wy mówicie, to nie miało miejsca w ogóle takie, takie spotkanie. Wy, wy po sezonie ostatnim, czyli sezonie dwa cztery dwa pięć, mieliście jakiekolwiek spotkanie z prezesem Grzegorzem Ardelim, który powiedział, sytuacja jest trudna, ale będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby, żeby to wszystko się ułożyło. Czy takiego spotkania w ogóle nie było? Bo ja mam wrażenie, że też inaczej to wszystko by wyglądało, gdyby prezes na bieżąco was informował. A z tego, co obserwujemy, to od końca sezonu, tak na dobrą sprawę do sierpnia, to, to wewnątrz zespołu się nie działo nic. I ja już w pewnym momencie też zadzwoniłem do pierwszego trenera pierwszej drużyny, Andrzeja Urbana. Andrzej powiedział: Marcin, ja nie wiem, co mam ci odpowiedzieć, ja za dwa dni jadę na zgrupowanie reprezentacji Polski. Na ten moment ja mam umowę, ale nie wiem, nie wiem, w którą stronę to pójdzie. Było takie spotkanie w ogóle od maja czy od kwietnia zeszłego roku?
Tak, spotkaliśmy się w maju. Były dwa spotkania tak naprawdę. Ja byłam na jednym spotkaniu, bo na jednym nie mogłam być, miałam wyjazd, ale było takie spotkanie końcowe, gdzie rzeczywiście po odejściu Bartka Karasińskiego prezes Ardeli wziął całą, cały sztab trenerski, no i informował, jakie będą działania, tak? No i te działania rzeczywiście były optymistyczne, napiewały bardzo wieloma projektami różnego rodzaju. Potem było drugie spotkanie, mnie akurat na tym drugim spotkaniu nie było. Jedynie co to się dowiedziałam, że jakby to jest podtrzymane tylko to. Było zapewnienie o tych umowach, które miały być w sierpniu. Mamy osiemnastego sierpnia, umów nie mamy. I tak naprawdę nie wiemy do dzisiaj. Także cały czas, tak jak już tutaj podkreślam, było zawsze mówione, mm, poczekajmy. Poczekajmy, musimy to załatwić, tam załatwić, tu zadzwonić, tam pojechać. Także no więc my cały czas mamy czekać, a tak naprawdę czasu jest niewiele. Dzieci e, i zawodnicy muszą trenować, e, bo, no bo czekają, tak? Czekają na nas, liczą też na nas.
Bez wątpienia. A wy zostaliście rozliczeni, jeżeli chodzi o kontrakty za poprzedni sezon?
Nie wszystkie wypłaty do nas dotarły, także też jeszcze czekamy i też mamy czekać. <laughs> Także cały czas jest tutaj tryb czekania. Niestety ja też wierzę, że tak się dzieje w klubach i, i rozumiem, że są jakieś poślizgi i, że tak powiem, jedni akceptują, inni nie akceptują, ale rozumiem to.
Tylko mamy już osiemnastego sierpnia, tak? Więc nadal czekamy nad własnymi wypłatami, gdzie przepracowaliśmy ten okres czerwcowy.
Dobrze, to na koniec wy... załóżmy taki optymistyczny scenariusz, bo tych spotkań mamy już w mijającym tygodniu były dwa spotkania, z których generalnie też nic nie, nie wynika, ale załóżmy taki optymistyczny scenariusz, że przychodzi do Was Grzegorz Ardeli, mówi: Akademia rusza, ja do Was przychodzę, podpisujemy umowy, gramy od sezonu dwa pięć, dwa sześć, nowa czysta karta. Czy Wy jesteście w stanie nadal zaufać tym osobom, które, które na ten moment kierują klubem i kierują akademią?
Wiesz co, ja odpowiem tak, że to zaufanie zostało u mnie mega nadwyrężone. No bo tu jak coach powiedział, no rzeczywiście ja też wykonywałam te telefony do już tych pierwszych osób, które by udzieliły mi tej, że tak powiem, informacji dokładnej, tej szczegółowej, tej prawdziwej. Więc no, odpowiem Ci, że ta współpraca na pewno była przeze mnie przemyślana, zaufanie nadwyrężone. Nie wiem, czy odpowiem Ci dzisiaj, dlatego że cały czas z tyłu głowy jeszcze mam, że to jest mój zespół, który liczy na mnie, więc to jest takie, wiesz, trochę taki ring, trochę boksowanie się, więc naprawdę ciężko mi odpowiedzieć, czy tak, czy nie. Wiem, że to zaufanie jest nadwyrężone i bym musiała się zastanowić bardzo, bardzo.
Rozdarta będziesz na pewno, bo po jednej stronie dzieciaki, po drugiej e, ciężka współpraca. Dima, jak u Ciebie?
Jeśli chodzi o mnie, ja chłopakom powiedziałem, jeszcze wcześniej nawet mówiłem, że ja mój...
Bo, czy, bo przepraszam, ja też może nie zaznaczyłem, czy wy dajecie sobie jakieś, jakieś granice, jakiś deadline na, na podjęcie ostatecznej decyzji, bo też może to być przeciąganie liny do końca sierpnia albo nawet we wrześniu, a to, to już po prostu będzie za późno.
No. Znaczy, <laughs> jeszcze raz, ja chłopakom wcześniej mówiłem, dlatego cały czas im obiecałem, dlatego czuję się w tym, no nie zamieszany, ale w tym namawianiem ich, e, może niewinny, ale no jednak ten, ten niesmak został. I chłopakom mówiłem, albo ja będę, albo ktoś inny będziecie grać. Także jeśli chodzi o ten moment, to oni o tym wiedzieli, że mnie może nie być jako trenera. Oni o tym wiedzieli, także tutaj akurat nie mam takiego rozdarcia <laughs> jako Mileny, ale jeśli chodzi o pytania przy obecnej, obecnym kierownictwie, to ja na pewno nie będę. Od razu mówię. I jeszcze jedno chciałbym dodać na koniec, że my tu przyszliśmy nie popłakać czy pogadać, po prostu my chcieliśmy naświetlić, jaka jest sytuacja. I nie przyszliśmy dlatego, że jak nie jeden tam z kolegów nam powiedział, że będzie kolejny artykuł na info W L K P dwadzieścia cztery. Przyszliśmy powiedzieć, żeby tu można było ruszyć z tymi chłopakami i dziewczynami też na następnym w tygodniu, żeby to można było ułożyć. Ja rozumiem, że są tyle dużo ważnych rzeczy do zrobienia, jeśli chodzi o ekstraklasę, ustawienie tego wszystkiego, aczkolwiek z dzieciakami można ruszyć, tylko tego trzeba po prostu zrobić te te, te papiery, te wymogi, które, o których powiedziała Milena, a to nie jest dużo, naprawdę dużo roboty. Niech, to, niech zaczną trenować dzieci, a reszta niech się powoli układa, albo nie powoli. Tak, taka, taka moja decyzja. I jeszcze raz powtarzam, jak zostaje takie same kierownictwo, sorry, ja z całym szacunkiem do, do tego, co zrobił e, właściciel, tak? Można powiedzieć, Paweł Matuszewski, znamy się od dawna dawien, to jest super jest, ale w tym momencie no, nasze drogi się rozejdą. Chyba że nie byłem brany pod uwagę od początku, także <laughs> wtedy nie ma tematu.
Drodzy Państwo, jak sami Państwo widzą, impas trwa, trudno cokolwiek optymistycznego powiedzieć, ale będziemy nasłuchiwać tego, co, co mają do powiedzenia przedstawiciele Stali Ostrów Wielkopolski. Paweł Matuszewski we wtorek powiedział, że wszystkiego dowiemy się z oświadczenia. To powiedział we wtorek, mamy piątek, oświadczenia tak jak nie było, tak nie ma. No ale dobrze, no. Czekamy na mm, optymistyczne wieści. Milena, Milena Krzyżaniak, dziękuję bardzo za wizytę i Dima Vadim Czeczuro, legenda ostrowskiej koszykówki,
Tak jest. Dobra. Cześć. Trener.
gaduła jakich mało w Ostrowie Wielkopolskim, ale to już wiemy, dał dojść do głosu Milenie.
To już będę ciąć.
Takim optymistycznym akcentem troszeczkę zakończymy.
Ja nie dałem.
Ja nazywam się Marcin Gebel. Do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień w piątek. Miejmy nadzieję, że już z lepszymi informacjami dla Was.